Widzowie, dziś nagramy już sam nie wiem jaki odcinek, granie z kolegą. Tu jest znowu z Wojtkiem, już zobaczcie widzowie, jakie postacie powbijałem na serio, takie dobre. Na serio, bardzo, bardzo dobre.
Bartek ma trzy postaci.
Lights on!
Mandy, PL i Max.
It's showtime! Lights on! It's showtime!
Teraz będę miał, Bartek będzie miał Leona, a ja będę miał
By the power of to the screening.
Czekaj.
widzowie Kruka. O, dobra, to gramy widzowie bez przedłużenia. Dawajcie.
Dobra widzowie, ja muszę sprawdzić.
One taste is all it takes.
No ja nie mogę, widzowie, normalnie.
Boil, boil, bake and destroy!
Dobra widzowie, gramy. Widzowie, może nagram jakiś długi odcinek, ale to nie wiem, czy dzisiaj. Może i dzisiaj.
Bartek, ty masz zawsze głupie
Welcome to the screening.
Dobra,
Dobra widzowie, gramy, a nie się kłócimy.
i też mam, ja też mam,
Przecież no, jak gra się z kolegą, to się nie kłóci. Ej, poczekaj, bo ja muszę sobie ulta nabić.
widzowie, ja też mam specjalny widzowie, ja też mam specjalny postaci, jaki otworzyłem, to nie.
O, widzowie. No, możecie lajkować, możecie subować.
Sorry widzowie, ale już wolno czytałem. I zrobiłam to wszystko razem,
No i widzowie, tak i tarczę mam.
dopiero
Tak, tarcza rządzi, widzowie. I to, widzowie, jak wiecie, to ult to jest...
widzowie, pieprzone do perala.
Nie no, widzowie, ja nie mogę.
Taki dobry tego ult. Naprawdę.
No ja nie mogę. I widzowie, widzieliście to? O Jezu, tak się nabiera armaty. Widzowie, i tak się nabiera ludzi.
Widzowie, mam to
No nie, widzowie. O nie, widzowie! Widzowie, co się dzieje? Chyba widzowie przegramy, ale nie wiadomo. Widzowie, zawsze, no nie zawsze się nie można poddawać. Nigdy się nie można poddawać. O, widzowie, to była walka, ja nie mogę.
Welcome to the screening.
Widzowie, może was oleją.
Czekaj. Widzowie, mam to odebranie coś. Tego Brawl Toka. O kurde.
Ja już to wszystko zrobiłem.
3, 4. A, ja już też zrobiłem tak.
Dobra. Nie, to jeszcze nie.
O kurde.
Dobra, widzowie, gramy.
Ja już zrobiłem, patrzcie.
Dobra, widzowie, teraz to damy radę.
Widzowie, będzie też może mojego dzisiaj chyba. Bo chyba Zawsze będzie
No ja nie.
A ja tak.
Widzowie, ja wam tylko tyle powiem, że widać, że ja mam więcej HP, bo ja ją na serio uleczyłem, ale nie tak no.
Oczywiście nie wygrałem, ale ja nie chyba.
Ty jako drugi. Widzowie, co się stało?
On...
Widzowie, what the hell? Normalnie co się tam stało? Ja nie mogę.
Co to było?
Co to widzowie było normalnie? Ja nie mogę. O Jezu. Widzowie, ja zaraz dednę ze śmiechu. Po prostu. Widzowie.
Ale
Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy chcecie, no, więcej odcinków. Napiszcie w komentarzu. I możecie, albo nie, tego już nie musicie, widzowie, ja wam nie każę, ja nie jestem taki. O kurde, widzowie! Widzowie, uratowałem Wojtka normalnie, jak gdyby nie, widzowie, gdyby nie ja, to Wojtek by umarł. O kurde, widzowie, dzieje się wielkie starcie. No co za... A, skrzynka uleczająca, widzowie, skrzynka uleczająca. Aaa, teraz ma ulta, to uciekam, widzowie. Dobra, widzowie, lecimy na niego. No nie, mają osobę. Teraz to będzie kaszka z mlekiem, widzowie. No mówiłem.
moja główienka zniszczymy.
Wham, bam, here comes Pam!
Dobra, widzowie, gramy. Jezu, za łatwo. Ja na dwóch skrzynie postawiłem.
Innego zabiła się.
It's party
Nie no, widzowie, ja normalnie nie wiem.
A ty może teraz weź peran.
Dobra, zaraz wezmę. Dobra, widzowie. Ej, ktoś się nazywa Bambiczek. Ktoś się nazywa, ja nie...
Mój jest bambikiem.
Wojti leci na tamto, ja na to.
Dobra, widzowie, my jak widzicie, to bardzo współpracujemy. Możecie hashtag współpraca. Hashtag współpraca, może nam to pomoże coś.
Widzowie.
Oh no! Widzowie, lecę do Wojtka. Chodź, Wojtek, do skrzyni lecimy się. O! A kurde! A tylko we mnie strzel, ostrzegałem. O nie! O nie! Uleczaj mnie! Uleczaj!
Nie, nie dobra.
No nie, i widzowie mi zniszczyła.
Nie dobra.
Niedobra. Niedobra. No. <laughs> Bonnie jakiś nas atakuje. Bonnie. Co to jest Bonnie? Widzowie, napiszcie w komentarzu. To jakieś imię, bo ja nie wiem.
Bardziej to
Ja
No to ja to będę.
widzowie, ja nie mogę. Nie, widzowie!
Tam
No widzowie, ja wezmę boostera.
Wow. Dobra, to teraz. O, no to teraz zginę.
No to teraz to zginą, widzowie.
5 sekund. Ej, widzowie, my graliśmy jedną rundę na batalii chyba i zabiliśmy typków w mniej niż minutę.
No, w 5 sekund. No. No właśnie, raczej w nokaucie, widzowie. Pomyliliśmy się. Przepraszam za to pomylenie. Gdzieś mam lową mapę, zabiłem. Widzowie, we mnie strzela, widzicie, ja mam tarczę i ona odbija ataki. To jest właśnie Widzowie, Frank mnie atakuje. Widzowie, Frank mnie atakuje po prostu. Ja nie mogę. Możecie nam pomóc z subikiem, chyba że nie chcecie. Jak będzie subik, więcej HP.
Dobra, ja mam typów.
Typów? Widzowie, ja... O kurde, widzowie, ja wiem, gdzie jest. Gdzie są, wiem. Kurde, widzowie! Ja nie mogę! Widzowie!
Ej, Bartek, dlaczego ty przybiegasz znikąd? Bartek, wyłącz tego skina na innego.
Jeszcze raz, abyś teraz i znowu tu przybiegnie
Don't be quiet. Let's get scrappy.
No właśnie.
I will to start the show.
Widzowie, znikąd przybiegam. Jeszcze raz wezmę. To na przykład ją.
Carl is my name.
Nie, nie ją, nie ją.
Geology is my game.
Gdzie on? Jezu!
Welcome to the screening.
No i przybiegnie znikąd.
No widzowie, znikąd przybiegłem.
No. Ja nie muszę jechać.
Dobra, widzowie, oni już umarli. Oni już umarli. Oni nie piszą.
Welcome to the screening.
Nie. Ja idę może być koło Wojtka, żeby ulta sobie nabić. Wojtki, powiem ci, żeby... Ja mam taką linię, no. Taką bardzo małą. No. Już sobie prawie nabiłem. No widzowie! Weźcie, napiszcie w komentarzach. <laughs> Dobra, mam ulta. Widzowie. O Jezu, widzowie, ja nie mogę. Co to za postać? O Jezu, moja tarcza mnie ochroniła po prostu.
Nie no, mój ult jest
Twój ult wcale nie jest ochronny. Nawet nie pasuje, widzowie. O Jezu, widzowie, tylko nie to. Ach! Leci dalej, tam. O nie, widzowie! Ten gość jest słaby, ale wkurza. On jest słaby, ale wkurza. Robimy. Widzowie, na hita go. Rozumiecie to? I widzowie, deda zrobi teraz. Moje marzenie to, żeby deda zrobił. Wiem. Widzowie.
Lights on!
Dobra, widzowie.
It's showtime!
Dobra, widzowie. Dobra, widzowie. Nie wiem, co się dzieje, ale mówię. Dobra, widzowie. Widzowie. Ja nie wiem, jak wy, ale ja nie wiem.
I'm a lean, mean projection machine.
Ej, widzowie, mogę to kupić. Ja nie wiem.
Dobra, widzowie.
So many cool brawlers!
Dobra, widzowie, może wezmę Wojtkowi, wybiorę lepszą postać.
No, żebyś...
Widzowie, ciekawe, ciekawe, ciekawe. Ja mogę mu wybrać go.
Go, dobra.
Bo na serio, widzowie, on też jest dobry. Ja go nie przezywam, bo on jest na serio dobry. Kiedyś był bardzo dobry, ale teraz to jest na przykład Pearl Booster. No teraz to słaby jest.
No właśnie. No kiedyś to on był jeden z
Bo Pearl, no to no, może mieć tarczę, to odbije go ulta na przykład i strzały. A ja mam boostera teraz. Znaczy nie Pearl, widzowie! Co ja mówię? Weźcie, widzowie, normalnie w komentarzach napiszcie, że jestem głupi. Napiszcie.
Booster to on nie wie, jak mówić.
Nie no, widzowie, ja nie wiem. Ej, widzowie, ja zbieram na Tarę. To jest taka postać, już nie chcę wam pokazywać.
Tak.
To jest taka bardzo dobra postać, ona strzela takimi kartami, ale no... Widzowie, wy nie wiecie, jak ulti jest jej. Ej, ja muszę sobie ulta nabijać.
Ja mam dobra
Ej! Jest, nabijam sobie! Ej, dobra, no serio. No ej, widzowie, weźcie, napiszcie Wojtkowi w komentarzu, żeby pracował, że współpracował. No ja cię zaraz strzelę normalnie. Fuck, tarcza, tarcza, tarcza! Kurde. Widzowie, ja nie mogę, co za słaba postać. Mi padła. Ej, niszczymy Wojti te. Widzowie, widzowie. Ej, nie zbieraj Wojti. Może się... Nie, nie strzelaj. Ciekawe czy... Nie, nie zbieraj. Może to będzie pułapka, nie.
Pójdę, ja pójdę, ja zobaczę na
O, o. Przeszedł! Kurde, widzowie, ale Bambik nabrał. O kurde, Edgara mają. A co mnie tam Edgar?
Ale się nabrał.
Widzowie, widzowie, ale się nabrał.
No właśnie.
Widzowie, ja nie mogę. Nabrał się. O Jezu, widzowie.
I tak robimy, on pojawił teraz. Ale w sumie on tam przybiega i my go zabijamy.
O Jezu, widzowie, jeszcze lepszy pomysł.
Misfortune.
Widzowie, to jest bardzo dobry pomysł. A ja boostera.
Za 15 minut muszę jechać.
No widzowie, no to zaraz będziemy kończyć niestety.
Jak najbardziej będę niedługo, więc
Dobra, widzowie, to później może powiemy. Widzowie. O Jezu, widzowie, Wojtek mi ucieka. No przestań, bo nas... No, więc przegramy. Aaaa, widzowie! Widzowie, wcale nie jest po mnie jeszcze. Wcale nie jest po mnie. Jezu, widzowie! No właśnie, co się stanęło? What the hell? No co mnie strzela? Tarcza. A, widzowie! Ja zaraz zginę, ja zaraz zginę. Ja to mówię! Ja to mówię. Fuck!
Bring it on! Bring it on! I ran out of
Widzowie, ja nie wiem. Widzowie, mam pomysł taki.
Please.
Wezmę nas, żeby uleczać. Wojtek, nie zmieniaj żołnierza. Wojtek, ja nie wiem. Ej, widzowie, jak wy, ale ja... No, ja tą postać na serio lubię. Ona ma taką skrzynię leczniczą. Widzowie, na serio mi się podoba ta postać.
Stand back.
Dobra, widzowie, ta pasuje, co Wojtek wybrał.
Wziąłem Bull. To jest moja ulubiona postać, ona jest taka dobra.
Moja też. Dobra, widzowie, strzelamy, strzelamy, strzelamy. No widzowie, no! Pearl! Jest, widzowie! No Jezu, widzowie, mało baterii mam. 9%. Wojty, potrzebujesz HP? To chodź do mnie i w razie co. Bo ja walczę z Edgarem. Ja walczę z Edgarem. Ja źle. No i z Pearlem. Już idę. Widzowie! Chodź, Wojty, do mnie! Mam skrzynię leczniczą. Widzowie, uleczę Wojtka. O kurde, ona i tak już umrze. No dobra, ty się lecz. O Jezu.
Dead. Oh no! Widzowie, to nasz koniec. Widzowie, to nasz koniec. Nie, widzowie, to jest team kolegów. Nie można przegrać. Są obcy ludzie. Dobra, widzowie, wygraliśmy.
Kurde, co tu się stanęło?
No właśnie, widzowie, ale ja Wojtka uratowałem normalnie. Gdyby nie ja, to on by umarł. Normalnie. Ja go zaatakowałem. Znaczy no, ja wziąłem skrzynię, on poszedł do tej skrzyni, no. Widzowie, gramy. Ja Wojtka uratowałem w ostatniej sekundzie, bo postawiłem skrzynię.
No. Ja zaraz będę musiał jechać.
Dobra, widzowie.
Ten bardzo mocno ten system, a potem
Nie no, widzowie.
prawie mój kanał się. Mój pasji i Bartek.
Ej, widzowie, widzowie, widzowie. Dzieje się. Z legendarką walczymy. Legendą. O Jezu, widzowie, on dopiero ten marker. Ja mam już kaczki z tarczą. Aaa, widzowie, dopadł mnie!
Ej,
Ja quizy lubię z Brawl Stars. Nie rzucaj się! Mój rozkaz to, żeby się nie rzucać. Dobra, jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze nie. Jak ja się odrodzę. Dobra. O nie. Widzowie, nie.
idzie tu. Czekaj!
Dobra, mam skrzynkę. Chodź do mojej skrzynki. Chodź do mojej skrzyni. Dobra, widzowie. Nowa kaczka, nowa kaczuszka. Narysowałem nową kaczuszkę. No ja nie mogę, widzowie, ale słabiaki po prostu. O nie. Widzowie, to koniec naszej armatki. Nasza armatka dzisiaj śmierć. Widzowie, kruk mnie dopadł.
O nie, on mnie zabił. Bum, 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 bum.
Drogi.
Widzowie, co się stało? Nie, ja się wkurzyłem.
Ja też się wkurzyłem.
Widzowie. Więc biorę.
O, zabiję was, bandyci, biorę Frank.
A ja biorę.
Bandyci, teraz to
Another day, another life saved.
A ja go!
No dobra.
Dobra, widzowie.
Tylko pamiętasz, byśmy robiliśmy taki plan, że co nie, że on tam podchodzi, ja go walę i ty go walisz.
Messes with my pool.
No, że ty dobijasz, a ja...
No.
Znaczy ja go biję, ale ty dobijasz.
No.
O kurde, widzowie.
Robimy taki
O nie, oni mają też taką...
I die, people stay alive.
Ej, bo oni nam ukradli zadymiarze. Oni mają takie same. Niektóre. Wow, widzowie. Kurde, widzowie. Jak? Zagraj jeszcze raz. Zagraj ponownie, zagraj ponownie. Widzowie, to się nie liczy, to się nie liczy.
No właśnie.
Zawsze można przegrać.
Dobra, Bartek jest tą kulką. Ja polecę na albo nie, nie.
Only a fool messes with my pool.
Albo dobra, już niszczymy tutaj. Wzmocnienie. Poczekaj, poczekaj na mnie.
I tutaj gdzieś tam dawali tutaj.
Kurde.
No Bartek.
That's a felony!
Jest, widzowie! O Jezu, to był nasz finał. A, widzowie! Co się dzieje? Ała, widzowie!
I was a trombone player!
O nie, widzowie! Niech Wojty się chroni lepiej.
Ja też nie.
No nie, widzowie. Dobra.
Stand back! Trained professional here.
To jeszcze nie koniec taki. Nie. To jeszcze nie koniec, widzowie. To nie koniec. To nie jest koniec. My wygrywamy zawsze. Nie przegrywamy. No, no i... No i znowu.
Do I blame the
No i widzowie po nas. Chyba, że Wojtek mówi ulta.
Ale i tak teraz.
Kurde.
Ej, widzowie, myślałem, że ja się odrodzę. Idealnie się.
Sekundy brakowało, to nie.
Sekundę raczej.
Sekundę.
No.
No kurde,
Widzowie! Biorę, ale ja się wkurzyłem.
Ja Piper, ja biorę.
Wkurzyłem.
Come get it.
Ja biorę Piper, to będę.
Ja biorę Perla.
Cooking up some carnage. Serving it. Piping hot cookies.
Widzowie, wygraliśmy to.
Staszek, a nie no, piszcie w komentarzach, żeby Barty nie skakał, bo on ma jakąś chorobę skakania.
Nie, to
To są geny.
nie no, widzowie.
Cooking up some carnage and serving it.
Lecimy na skrzynkę.
Piping hot.
My teraz musimy... Nie no, widzowie, co on mówi?
On ma chorobę na skakanie.
No przestań! Widzowie. Ja nie wiem, napiszcie Wojtkowi,
Żeby był,
żeby był grzeczny.
żeby
Pach! Kruka zabijam! Zabiłem kruka. Zabiłem kruka. Ja się zaraz strzelę tym, to będziesz miał. Dobra, widzowie, mam ulta, mam ulta. Może mi tutaj nie. No i... O, dostał. Nie, ale fajnie. Lecę, widzowie, bo mam ulta. Tak, widzowie, i to wygraliśmy. Nawet ledwo co się starcie zaczęło.
Feeling delicious.
Nie no, widzowie, ale się wkurzyliśmy teraz. Ja, widzowie, nie mogę. Biorę ją. O Jezu, widzowie, bateria mi siada. Zaraz chyba skończymy ten filmik.
No, a ja muszę zaraz jechać do domu, więc widzowie, za niedługo papa, on nie.
Chyba za 5 minut popala, widzowie, tak myślę.
Nie, ja muszę jechać za...
Tak myślę. O Jezu, widzowie, tylko nie to. Teraz jest finał. Można powiedzieć taki finał. Drużyn. Drużyn. Widzowie. No widzowie, kto dzwoni? Widzowie, ja przepraszam za te głosy. Przepraszam. Ja przepraszam, ja przepraszam bardzo. Bo nie, no, ja nie będę przecież odłączać, no widzowie, ja nie pokażę wam, jakie mam znajomych. Nie pokażę wam. Bo nie mogę, widzowie. No właśnie.
Nie ja. No bez zgody, widzowie. Bez zgody. Rozumiecie to, widzowie? Bez zgody. Nie, Wojty, nie leć, bo oni mają Leona. Wojty, chodź tu! Widzowie. Jak wy, ale ja idę do skrzynki raczej. Zmieniłem zdanie. Ja lecę do skrzynki, chodź Wojty, nabić sobie HP. Prawda jest taka, że ty masz nabite, to musimy walczyć. Widzowie, moja skrzynka umiera. Znowu. No ale nie ma tak, że... No widzowie! Centymetr! Centymetr i bym był przy skrzynce. Centymetr.
Roll out the red carpet.
Jeszcze nie że... No widzowie, ja przepraszam za te głosy. Dobra widzowie, nara, nara, nara. Nara.